Gdy rozpisywałem sobie taki pierwszy główny plan budowy tej karetki, nie miałem tak naprawdę zamiaru nagrywać zbyt wielu filmów, zwłaszcza z rozbiórki tego wnętrza. Z jednego głównego powodu, ponieważ zależy mi na tym, aby skończyć ten projekt w takich normalnych ramach czasowych, nie siedzieć, nie bawić się tutaj przez następne powiedzmy 6 czy tam 8 miesięcy. Ale po przeczytaniu waszych komentarzy pod ostatnim filmem zauważyłem, że ten temat was bardzo interesuje, a głównie chodzi tutaj o rozbiórkę tej instalacji elektrycznej, dlatego właśnie dzisiaj tym się będziemy zajmować. Nie będę ukrywał tego, że w momencie, gdy odsłoniłem większość tych kabli, to byłem delikatnie przerażony, ale to jest takie, wiecie, pierwsze wrażenie. Tak jak już wam wcześniej mówiłem, jeżeli czegoś nie potrafię wykonać, to siadam do tego tematu, uczę się tego, wiecie, z różnego rodzaju artykułów, filmów, książek i tym podobnych rzeczy i dopiero potem biorę się do roboty. A jeżeli zastanawiacie się, jak to się stało, że w poprzednim filmie byłem w t-shircie i w klapkach, a dzisiaj mam na sobie bluzę, no to w Reno we wrześniu, właśnie na koniec tego miesiąca, zdarza się takie kilkudniowe oziębienie, gdzie te takie letnie upały odchodzą i temperatura już nie wraca powyżej 30 kilku stopni po tych kilku dniach oziębienia. Dzisiaj ma nawet padać w nocy śnieg w górach, wysoko tam, wiecie, na 3 kilometrach nad poziomem morza, a tutaj w Reno ta różnica temperatur jest bardzo odczuwalna, ponieważ kilka dni temu było 33 stopnie, a dzisiaj zaledwie 15. Dzisiaj w Reno mamy taką trochę polską pogodę, całe niebo właśnie pokryte chmurami. Nie wygląda to zbyt rewelacyjnie ani obiecująco. Przed chwilą delikatnie gdzieś tam kropił deszcz, ale dopiero taka główna burza ma być po południu, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z takich najświeższych aktualizacji to zamontowałem sobie uchwyty do bagażnika tutaj właśnie nad kabiną kierowcy. Bardzo fajnie to wygląda. Uchwyty zamówiłem na AliExpress, ponieważ tutaj wszystkie te sklepy offroadowe w Reno i w rejonie Reno były wyprzedane, więc zamówiłem sobie podróbki i ogólnie uchwyty moim zdaniem są bardzo fajne, solidnie wykonane. Aż dziw, że to jest zamawiane, wiecie, z AliExpress. A jeżeli chodzi o ten bagażnik, który będzie znajdował się tutaj nad kabiną kierowcy, to zmontowałem sobie już go z tych profili aluminiowych. Jest bardzo lekki i to jest tak naprawdę baza, ale położyłem to na tych uchwytach, tak żeby zobaczyć, jak to po prostu wygląda i powiem wam szczerze, że prezentuje się to bardzo dobrze. Zobaczycie, jak już wszystko będzie zmontowane, jak to założę, jak ten samochód po prostu będzie się wtedy prezentował. No i kolejna taka mała aktualizacja, w sumie nic specjalnego, ale możecie zobaczyć, że zdemontowałem to oświetlenie awaryjne z tyłu karetki. Zostały 4 dziury po śrubach, jedna dziura duża po kablowaniu, którą prawdopodobnie wykorzystam w późniejszym etapie. No i tu kolejne dwie dziury, które będą po prostu zatkane. Ale tak to właśnie wygląda. Prezentuje się to już dużo, dużo lepiej.
Oh my god. Why? A jeżeli chodzi o wnętrze, no to pozwólcie, że pokażę wam, jak to teraz wygląda, ponieważ od ostatniego razu, gdy widzieliście tą karetkę, no to dużo się tutaj zmieniło. Wyciągnąłem tą starą izolację z większości już ścian. Została tylko tutaj pod sufitem i w kilku miejscach tutaj, ze względu na to, że po prostu nie miałem się jak tam dostać w tym momencie. Ale możecie zobaczyć, jak wygląda ta rama. Tutaj są te szafki, tam jest kolejna szafka, nadkole, wszystkie przedmioty, które właśnie zostawiam, czyli suwnice do szuflad, jakieś tam aluminiowe właśnie elementy, wiaderko ze śrubami już pełne i tutaj najgorsza część rozbiórki tego ambulansu. Całe okablowanie. To jest to, co będę dzisiaj właśnie robił. Będę próbował to wszystko rozłączyć i pozbyć się jak największej ilości tych kabli. Możecie również zauważyć, że ściągnąłem tutaj ten taki środkowy panel na suficie i odkryłem kolejny problem. Mnóstwo, mnóstwo połączeń elektrycznych i zastanawiam mnie, czy tylne światła od tego ambulansu są tutaj gdzieś połączone, czy idą bezpośrednio do bezpieczników z przodu właśnie samochodu. Kolejna rzecz to jest klimatyzacja, którą zacząłem powoli już rozbierać. Możecie zobaczyć tutaj przewody do klimatyzacji. Będę musiał to również porozłączać, ale to dopiero po rozłączeniu elektryki. Kurde, zobaczcie. Znalazłem schemat okablowania. Z tego co widzę, to w momencie, kiedy rozmontuję całą tutaj tą elektrykę, stracę zamek centralny we wszystkich szafkach i tych bocznych i tylnych drzwiach. Więc będę musiał po prostu się tym zająć i podłączyć to pewnie pod Główny bezpiecznik od zamka centralnego z przodu? Tak to rozumiem. Bo to są dwa osobne tak naprawdę systemy. Wszystko, co dotyczy samochodu, jest z przodu, podpięte pod bezpieczniki. Wszystko, co dotyczy karetki i tej całej budy tutaj, jest właśnie w tej instalacji elektrycznej. Niby jest te 15 stopni na dworze, ale i tak jest ciepło. Jeszcze kilka dni takiej, wiecie, słabej pogody i potem już będzie wszystko ok. Ale chciałem wam ogólnie coś powiedzieć, bo rozkręcam sobie tą instalację i ogólnie to nie jest ciężkie. Później znalezienie odpowiednich przewodów, wiecie, do zamka, do tych szafek i tym podobnych rzeczy, z tym może być problem, ale na razie się o to nie martwię. Jeżeli chodzi o progres, to wszystko idzie, powiem wam, tak bardzo gładko jak na razie. I dużym benefitem rozbierania tej instalacji jest to, że zaoszczędzę niesamowicie dużo pieniędzy na okablowaniu, bo budując ostatniego kampera, na takie kable, żeby połączyć swoje baterie i ogólnie cały ten system elektryczny, który budowałem u siebie, całą tą instalację, wydałem kilka stów, kilkaset dolarów, bo to wiecie, trzeba te końcówki obrobić i tak dalej, i tak dalej. I te przewody były niesamowicie drogie. A tutaj no mam ich bardzo dużo, więc podejrzewam, że te długości, które mam, w jakiś sposób pomogą mi tutaj dużo zaoszczędzić. Rozkręciłem tutaj cały ten panel sterujący. Teraz zacznę odpinać te kable od tamtej wiązki Żeby dostać się tutaj i zacznę rozkręcać to okablowanie tutaj na suficie, po to, żebym mógł właśnie zdjąć sufit, a następnie rozebrać klimatyzację. W momencie, gdy zdejmę sufit, no to już będzie dużo łatwiej zlokalizować, gdzie które przewody idą i za co są odpowiedzialne, bo na razie to wszystko wygląda jak wielki miks spaghetti. Jak na razie to nie ma tragedii. Rozmontowanie tutaj tego panelu sterującego było naprawdę łatwe. Wystarczy, że po prostu powykręcacie wszystkie śruby. Mi to zajęło odrobinę dłużej ze względu na to, że chciałem odzyskać te grube przewody, które później wykorzystam w swojej instalacji elektrycznej. Ale jeżeli takiego czegoś byście nie potrzebowali, no to wykręcacie całą tą płytę, która tutaj była i tniecie po prostu kable, wyrzucacie to, tniecie wszystko tak jak leci i jest gotowe. Ja chcę odzyskać trochę tych kabli po to, żeby po prostu mieć okablowanie już do oświetlenia, do przeróżnych urządzeń, które tutaj się będą znajdowały, również do tego zamka z tyłu i tego zamka tutaj z boku, więc po prostu zajęło mi to odrobinę dłużej niż normalnie powinno. Ogólnie to odzyskałem dosyć sporo przeróżnych przewodów, przeróżnej długości oraz grubości. Wykorzystam je do swojej instalacji elektrycznej, która jeszcze nie wiem, w którym dokładnie miejscu będzie się znajdowała w tym samochodzie. Dlatego muszę się nad tym zastanowić, rozplanować. Może wykorzystam jedną z tych szafek. Nie wiem, jeszcze nie jestem w 100% pewien, no ale jest miejsce tutaj właśnie na wszystko, żeby zrobić to tak, jak ja chcę i żeby to było właśnie funkcjonalne. Nieźle to wygląda, co nie? Tych przewodów jest tutaj po prostu tak dużo, że to jest troszeczkę przytłaczające. Jak patrzę na to wszystko i myślę sobie, że muszę znaleźć każdy przewód każdego światła, no to aż mnie głowa boli. No ale tak, żeby dać wam lepsze zrozumienie sytuacji, spójrzcie, tak to wygląda. Tutaj już jest trochę przewodów, które wyciągnąłem, one są niepotrzebne w ogóle. No i tak to się prezentuje w tym momencie. Jest tego no dosyć dużo. Nie ukrywam, że jest to odrobinę przytłaczające, jak się patrzy na to, ale mniej więcej wiem, co robię. A dlaczego mówię, że mniej więcej wiem, co robię? Bo taka jest prawda, moi drodzy. Nigdy takiego czegoś nie robiłem, nie miałem do czynienia z taką ilością kabli. Nawet w poprzednim kamperze, którego budowałem z Forda, takiego wiecie, dostawczaka, no nie było aż tak dużo. Pomimo tego, że to był samochód rządowy, tam było też trochę sprzętu pomontowane, takiego wiecie, niestandardowego, więc musiałem usunąć trochę przewodów, ale na pewno nie tyle, co widzicie tutaj.
Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego w tym odcinku cały czas zmieniam ubrania i cały czas zmienia się pogoda, to dlatego, że kręcę ten film właśnie na przełomie całego tygodnia. Trwa to już 5 dni, a dokładnie 14 godzin pracy tutaj w ambulansie. Zapisuję sobie właśnie każdego dnia, ile czasu tutaj spędzam. I powiem wam, że jest to troszeczkę dłużej, niż się tego spodziewałem. Myślałem, że zamknę się tak w około 9 do 12 godzin, ale myślę, że z wymontowaniem klimatyzacji będzie to około 18 do 19, może nawet 20 godzin. A jeżeli chodzi o całą powagę sytuacji, no to spójrzcie sobie, tak to wygląda. Te przewody na razie odłożyłem sobie tutaj na bok. Są to długie kable, które prawdopodobnie wykorzystam później w swojej budowie. Tam są takie grubsze kable, które będą używane do łączenia akumulatorów i tym podobnych rzeczy. Tutaj sobie wiszą różne wiązki już powiązane. Tutaj jest taka sterta kabli, których nie będę używał, to wszystko będzie wyrzucone. Tak to się w tym momencie prezentuje. Możecie zobaczyć, że ta strona tej ściany właśnie łączącej, a raczej oddzielającej kabinę kierowcy tutaj z tym tyłem już jest właśnie wymontowana. Tam są jeszcze te przewody, tutaj są przewody, te przewody idą pod samochodem do kolejnej jakby skrzynki z bezpiecznikami i też do głównej skrzynki z bezpiecznikami pod maską, do której będę musiał właśnie podłączyć sobie światła cofania, kierunkowskazy i tym podobne rzeczy. Tutaj jest klimatyzacja, którą właśnie w tym momencie się zajmuję. Tutaj mam worek z tymi, wiecie, plastikowymi takimi osłonkami na kable, to sobie też zatrzymuję, bo to mi się przyda. Wiaderko śrub i śruby tak naprawdę wszędzie, bo już później przestałem zwracać na to uwagę. Ja pierdolę. Ta klimatyzacja jest taka ciężka, że to jest szok po prostu. Myślałem, że się złamie w pół. Nie spodziewałem się tego. Dźwignąłem to z tej półki i myślałem, że to jest takie, wiecie, no nie wiem, może parędziesiąt kilo. Tak wiecie, 20-30 kilo. Ale to jest tak ciężkie, że szok.
Ej, wiecie co, nie wyobrażałem sobie, że ten sufit będzie taki ciężki, ponieważ jak zaglądałem z boku, to było takie tylko cienkie właśnie włókno szklane, zalaminowane, czy nie wiem, pokryte jakąś farbą, czy czymś. I nie spodziewałem się tego, że w miejscu, gdzie były montowane te lampy na suficie, tam był taki jakby, nie wiem, cienki regips i kolejna warstwa tego włókna szklanego i to było tak niesamowicie ciężkie. Miałem problem z wyciągnięciem tego, musiałem to połamać na kawałki, żeby to po prostu zanieść do kontenera, bo samemu bym nie dał rady, nie ma takiej opcji. Więc udało się odchudzić ten ambulans niesamowicie. Zresztą zobaczcie, jak to teraz wygląda. No i spójrzcie, tak to się wszystko prezentuje. Na razie bałagan jest niesamowity. Tutaj znajdują się te wszystkie przewody, których nie będę używał. Tam są wszystkie rzeczy, które wymontowałem, łącznie z tą właśnie główną jakby tablicą. Wszystkie przełączniki i tym podobne rzeczy. Tam się znajdują te plastikowe osłonki do kabli, tutaj te grube kable. Wszystkie, które będę używał, gdzieś tam jakieś rzeczy do szuflad i goła rama amerykańskiej karetki. Przede mną około jeszcze 2 godzin pracy tutaj w środku. Muszę to wszystko wysprzątać, wyzbierać te śruby, wyrzucić te kable, których nie potrzebuję, zerwać podłogę, wymontować klimatyzację, zabezpieczyć wszystko, pozakrywać wszystkie dziury. Może to być nawet więcej niż 2 albo 3 godziny, ale nie będę już wam tym, moi drodzy, zawracał głowy. W następnym odcinku zaczynamy nareszcie budowę wnętrza tej karetki. Także widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!